Witam serdecznie. Pszczoły noszą miód, a u nas kwitnie właśnie to. Wiecie co? Z ula wali jak z kuwety kociej. To tak śmierdzi chujstwo. Przepraszam za, za wyrażenie, ale jak to śmierdzi, ja nie wiem, pszczoły uwielbiają. Miód już jednego roku nazbierałem mi z tego miodu, tego jest mnóstwo. Całe miasto tym obsadzone. Pewnego roku już nazbierałem mi pszczoły tego, tego dziadostwa. Miód przepyszny. Ale jak odparowują ten miód, no to tak wali, no tak wali, że szkoda mówić, kurde. O, tak to wygląda z bliska. Taki ktoś to powiedział liguster. No ja nie wiem, kurczę, pytałem, a mówią, że to nie liguster. O, pszczoły są wszędzie. Wszędzie pszczoły. Różne dzikie, domowe. To już nie. Ale już zaczynają też kwitnąć te pnącza. Na te pnącza później też pójdą. No i tam znowu. I tam w dole pełno. No, no wszędzie, wszędzie, wzdłuż drogi. Wszędzie, nie? Okej, ja akurat idę na pasiekę. Tak to wygląda moje zamknięcie tutaj. Pasieki ogrodu, bo tu nie tylko ja mam. E, jeszcze jest Lajlakom. No chodź, chodź. Okej. Spróbujemy ją tu puścić, niech ona sobie lata. A ja przyszedłem zrobić, zobaczyć szybko, ile ja potrzebuję odkładów na mateczki. Było trzynaście. Było trzy, o nie, muszę się wyłączyć. No, w każdym razie e, drugiego, drugiego powinny iść w klatki. Delikatnie zobaczę, e, zobaczę jak, e, ile ich tam jest. E, trzy pójdą w klatki, obiecane jest tutaj dla gospodarza, a, a reszta, no muszę zrobić odkłady kolejne. Tak jakby było trzynaście, jak, tak jak było, no to znaczy się, że, że dziesięć odkładów muszę przywieźć tutaj, znaczy dziesięć e, ramek na odkłady, dziesięć, dziesięć, e, na dziesięć odkładów o pszczół. I, i to tutaj będę dopiero dzielił i, i tego tak najwygodniej mi się pracuje, bo przy, przywiozę dwie skrzynki, podzielę i dwie normalne skrzynki podzielę na, na, na dziesięć już. No, tak to u mnie wygląda. Chodź się puszczę, chodź. No chodź, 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 chodź.
No, idź polataj sobie, idź. To tu, niech leży. No i tak to wygląda. Miejsce fajne do domu, niedaleko, kurczę i, i tego, na odkłady, na, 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 na matki, do robienia matek, pszczoły latają jak zwariowane. No nic, muszę się ubierać i tego. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wiele, wiele, wiele yy, no, kubików miodu <laughs> życzę. Na razie.